Siema widze, mega się cieszę, że was widzę. Widzę was tutaj na YouTubie i widzę was też na liście znajomych. Jest tu was mega dużo. Mam nadzieję, że też się cieszycie, że mnie widzicie po nieco dłuższej przerwie. Wiem o tym. Generalnie przerwa typu 3-tygodniowa, bo jak widzicie, moje ostatnie rankedy były grane 3 tygodnie temu, więc dzisiaj spodziewajcie się guessów niesamowitych. To ci dokładnie za chwilę pokażę jakich, jak nam znajdzie oponenta. No, nawet w ogóle rating mi zniknął. O, i świetnie, na sam początek daje nam kolesia. Cześć, przywitamy się, co ma w ogóle 100 ratingu więcej niż ja kiedykolwiek miałem, także zobaczymy, czy będziemy w stanie go po takiej przerwie pokonać. Wydaje mi się, że na Urugwaju albo Argentynie raczej się to nie uda. On pewnie też będzie wiedział, że są to te okolice, więc klikamy po prostu gdzieś tutaj i no i w zasadzie runda do skipa, no nie? Dlaczego mnie tak długo nie było, pewnie spytacie. Generalnie nie będę ukrywał, że taka jesienno-zimowa handra dopadła i mnie. No i ja generalnie ostatni miesiąc albo 3 tygodnie to w zasadzie przeleżałem w łóżeczku. No oczywiście kupno Playaka piątki w tym nie pomogło pewnie, ale wydaje mi się, że poza tym i tak ciężko, ciężko. W sensie czułem, że to by trochę było na siłę, a to wydaje mi się, że ani trochę nie o to chodzi w tym wszystkim. A o co chodzi w tej rundzie? Wydaje mi się, że chodzi o Amerykę Północną. Tylko tak jeszcze myślę, czy to mogłaby być Kanada, czy właśnie bardziej Stany. Takie w ogóle górzyste formacje mi się kojarzą automatycznie z tymi okolicami. Generalnie taki vibik też w sumie pasuje, więc ja kliknę w okolice Utah i to był jednak Waszyngton. Spoko. W zasadzie jakbym poszedł w Kanadę, to bym poszedł gdzieś w BC, więc byłbym bliżej tego, ale no państwo miałem teraz poprawne. W każdym razie mam nadzieję, że wy też chociaż troszkę się stęskniliście po takiej nieobecności. O, i teraz mam zagwozdkę, bo widzę, że to jest Australia, widzę te słupy, ale jest taka dziwna meta, że czerwone auto się najczęściej pojawia w zachodniej Australii i tu mi bardzo nie pasuje landscape'em, no nie? W ogóle widok mi nie pasuje do tej zachodniej Australii, więc chyba i tak pójdę tak, jak mi to pasuje, a generalnie pasuje mi to bardziej tutaj. No dokładnie, kurde, nice, dobrze, że się nie zmyliłem tą taką dziwną metą, którą chyba sam w zasadzie wymyśliłem, w każdym razie mniejsza. Tak czy siak, czerwone auto pierwszy raz w ogóle widzę na wschodzie tego państwa. Spoko, to mi się udało. Tutaj mamy, tak, wydaje mi się vibe'em Azja, nie, no raczej na pewno. Pytanie teraz jaka? Czy to po prostu jakaś Indonezja? W sumie góry w tle, tego typu daszki. Tak, ma bardzo duży sens Indonezja, nie? Na pewno, żebym potem nie żałował. Dobra, nie mam mnożnika. Jak coś, to pogadamy sobie chwilę dłużej.
Właśnie, generalnie takie przerwy w grze typu GeoGuessr wydaje mi się, że nie są optymalne, mówiąc delikatnie. To znaczy ta meta jest na tyle często taka abstrakcyjna i na tyle jakaś dziwna, nieintuicyjna, że łatwo jest zapomnieć niektórych rzeczy. To na przykład były Filipiny. Mogły to być jak najbardziej. W sensie to ja nie byłem pewny tej mega tej Indonezji. Myślałem, że no nie wiem, może na przykład właśnie była meta na to auto. On to z jakiegoś powodu wiedział, więc szacun dla niego. Tu jesteśmy na północy. Ja tego auta nie znam, a to mi wygląda trochę jak nic. Kurde, taka antenka. Bo to mi się kojarzy... Nie, co to może być? Bo... Nie no, ale inna antenka. Mi chodziło o antenkę, która jest na Guamie albo na Mariana Island. Zawsze mi się myli. No w każdym razie nie, ani trochę to nie wygląda jak tamte okolice. To mi wygląda jak... No właśnie, teraz się muszę mega mocno skupiać, żeby tu coś wykombinować. Takie auto, jesteśmy na północy i taki klimat, on już strzelił, to raczej nie... No nie mam pomysłu, to nie wydaje mi się, żeby to była Grenlandia, ale nie wiem, czy i tak tu nie muszę strzelić. Nie wiem, nie zdążę, co to w ogóle? To była jedna Grenlandia, dobra. Wydawało mi się, że będzie i tak trochę zbyt sucha jak na Grenlandię, ale jednak byliśmy po prostu w tamtej okolicy, spoko. No w sumie takie rundy jak te, to i tak nie ma znaczenia, czy ja jestem po przerwie, czy nie. Wydaje mi się, że przed przerwą i tak bym na to nie wpadł. Pytanie tylko, ile bym w te 3 tygodnie grał, nie? No bo jeśli grałbym odpowiednio dużo i akurat coś takiego by mi się trafiało, tak jak teraz, no to już zapamiętam, nie? Tutaj z kolei pewien problem, bo czarne auto, jesteśmy bardziej na północy i taki vibe, no nie przypominający trochę niczego, z czerwoną glebą, ale generalnie jest dużo iglaków. Myślę, czy to kiedykolwiek nie, niemożliwe, żeby to była Rosja. Nie, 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 raczej nie. Jakieś dziwne... Ojej, no na pewno dziwne, tylko jeszcze nie wiem co. Kurde, znowu nie wiem, co tu strzelić. Może jakieś najdziwniejsze stany świata? Nie, raczej nie. Ale nie wiem, czy i tak tam nie strzelę. Albo już w tą Rosję. Nie, bez sensu. Dobra, nie wiem, co to będzie. Jednak Stany, no jakbym tu kliknął, to bym wygrał z tym gościem. Dlaczego tą Rosję kliknąłem? Dobra, nic się nie dzieje. Na szczęście koleś też nie wiedział. No to nie mogła być Rosja, ale to też mi nie wyglądało jak Stany. No nie wiem, no tyle się cieszę, że chociaż to powiedziałem, więc w twoich oczach, widzu, jakoś mocniej się czuję usprawiedliwiony. A jeny, masakra. Okej, tu są jakieś jeny, markery drogi, niestety nie pamiętam z jakiego państwa, ale czy nie na przykład z Meksyku? Nie, widać bardziej tył auta.
Czyli co, Europa? Nie. Może Peru jakieś? Teraz tak pomyślałem, Peru, to mogło być Peru, no bez kitu. A, chwilę dłużej bym na to wpadł. Kurde, szkoda. To mogłem wygrać tą rundę, nie mam tu żadnej wymówki. Nie wiem, gdybym kliknął te Stany, o których sobie pomyślałem jakoś losowo, ale okazały się dużo lepsze, mogłem to wygrać. Tutaj chwilę dłużej i wydaje mi się, żebym mógł się przepiąć na Peru, ale to też nigdy nie wiadomo. W każdym razie dobra, czyli te markery są na pewno z Peru, to też sobie zapamiętamy, nie? No bo tak jak mówię, po przerwie takie rzeczy trochę wylatują. Czy mam pewność, żebym wiedział przed przerwą? To nie wiem, bo to nigdy nie wiadomo, nie? W każdym razie tutaj jeszcze trochę też nie wiadomo, gdzie jesteśmy, ale no po tej blasze, nawet bez tej blachy miałem mówić, że to jakaś północna Argentyna. Pytanie tylko, jak północna? No właśnie, jak blisko Urugwaju? Dużo bliżej niż myślałem. W każdym razie i tak spoko gest. Generalnie w sumie chciałem powiedzieć, że pod skipa, ale 600 punktów nie jest też tak mało, no nie? Tak, koleś ma 1020 ratingu, więc już troszkę mniej i jak tak dobrze nam poszło na, mimo wszystko dobrze nam poszło na kolesia z 1200 ratingu, to wydaje mi się, że na tego mamy jeszcze większe szanse. I teraz tak, widzę to czarne auto, ale widzę też coś takiego i wydaje mi się, że te trzymania, no głupio powiedziane, te podpórki to jest domena Peru. Mimo tego, że to trochę jak Peru nie wygląda, bo jest bardzo zielono i właśnie czarne auto jest tam, ale jest dużo rzadziej spotykane niż na przykład w Urugwaju albo w Argentynie, to stawiam tu na Peru. Głównie przez te podpórki. W sumie teraz tak jak patrzę, architektura też taka bliżej Boliwii, dokładnie. Gdybym w sumie wcześniej to zauważył, to może też bym kliknął, bo architektura boliwijska jest bardzo łatwa do rozpoznania, bo to są głównie takie chatki z cegły. W końcu jakaś Europa, troszkę jej nie mieliśmy. I coś bałtyckiego w takim razie. Tylko co? Tu nie jestem pewny. Widzę Unię Europejską. To raczej nie będzie flaga, przynajmniej mi tak nie wygląda. Jen, uczyłem się tego. Nawet Stachu mnie tego uczył. Bo generalnie każde państwo w Europie, no może nie każde jest unikalne, ale mają swoje przejścia dla pieszych i na przykład różnią się liczbą pasów. 3 pasy były w Łotwie może? Jednak w Litwie, dobra. To nie pamiętam, ile było w Łotwie. W każdym razie wstawię Ci tutaj tą mapkę, o której mówię, żebyś chociaż się czegoś nauczył z tego odcinka. Jeśli nie ode mnie, no to od ogólnodostępnej wiedzy. No i znowu coś Poza Europą chciałem powiedzieć, ale jednak nie. Tu w ogóle język angielski, public i niestety copyright mi zasłania. Chyba tego nie rozczytam. Jak ty nie możesz tego rozczytać, to się nie przejmuj, bo to po prostu słabo widać. I teraz tak, czy to jest jakieś takie dziwne UK, taki pomysł? W zasadzie mogło być, takie płotki, w sumie nie aż takie dziwne, dobra, jak się patrzy na to wszystko, na te płotki, też na język angielski w ogóle, no to nie jest wcale dziwne. Zastanawiam się tylko, miałem tu dwie opcje, albo to jest właśnie Szkocja, albo Max Dół, dobra, czyli dobrze, że strzeliłem w środek, a nie w Szkocję, bo bym dużo punktów stracił, a tu się udało jeszcze 200 zyskać na Adriana. Fajnie, mamy minimalną przewagę. Słuchaj widzu, powiem Ci, że nawet po takiej przerwie, ogólnie nie będę Cię kłamał, miałem minimalną dygawkę odpalając te duelki. Znaczy wiesz, no dygawkę to nie, ale bardziej nie chciałem tego włączać i pokazywać Ci nie wiadomo jak słabych gesów, ale czuję, że troszkę to idzie, nie? W sensie naprawdę ten koleś na 1200 był bardzo blisko. W ogóle też istotne, żeby pamiętać, że ja jestem w piku swojego elo, to znaczy, no bo długo nie grałem, ale ono mi nie spadło, no to w każdym razie i tak walczę z najlepszymi ludźmi dla mnie. Wow, to było aż tutaj, co jest? W Melkefos, dobra, w ogóle z czegoś takiego 1200 punktów, bo ja wiedziałem, że to Norwegia, ale coś takiego? Pierwszy raz dostałem aż tak daleką lokalizajkę, naprawdę. W sensie w Norwegii, nie? No i w ogóle taki jej maks teoretycznie północ, ale taki przesunięty do Rosji, nie? Północ-wschód w zasadzie. No tutaj oczywiste Włochy, no bo jest napisane via, czyli ulica, też są włoskie blachy, czyli właśnie takie. Teraz tylko gdzie w tych Włoszech? Tutaj jakieś szlaki i tak, bardziej północ, generalnie dobra, żebym zdążył. Bardziej północ, ale okolice, okej, czyli jednak północ. Nie byłem pewny, wydaje mi się, że okolice Rzymu też tak mogą wyglądać. Lub nawet okolice San Marino, tam gdzie kliknąłem. A tutaj było dużo bliżej Francji. Być może musiałem się dłużej nad tym pochylić i wtedy bym wiedział. W każdym razie się teraz nie udało. Czy uda nam się tutaj? To ci za chwilę powiem. Ok, a język angielski. Ruch lewostronny, żółta blacha i teraz tak, czy to może być jakieś RPA? Raczej nie. Jeśli żółta blacha, tylko jedna, ale jest, to NSW według mnie.
Okej, dużo lepiej mu poszło. No ja i tak zgadłem stan. W zasadzie spoko. Po prostu kliknąłem pod Sydney, nie? Nie wiem, czemu on wiedział, czy może to był jakiś hedge, czy może była jakaś tam meta. Podejrzewam, że ja się tego nie dowiem, chyba że mi Stachu Gaming to skomentuje. Stachu pewnie będzie to wiedział. Dobra, i teraz mamy, mój drogi widzu, lowcam. Lowcam widać, bo kamera jest obsadzona nieco niżej i jest taki blur widoczny. Lowcam znajduje się w Japonii i w Szwajcarii i jeszcze od jakiegoś czasu bodajże w Liechtensteinie. No to nie wygląda jak Japonia, wygląda jak Szwajcaria, dokładnie to było Szwajcarią, on to musiał wiedzieć, bo na takim ratingu się to po prostu wie, no i tak w zasadzie skip rundy. Idzie to no w sumie 1 za 1, walka z równym. Generalnie to już mówiłem na ostatnim odcinku, że GeoGuessr to jest bardzo często gra do jednej bramki, nie? Czyli po prostu się nabija duży mnożnik i wtedy komu pójdzie lepiej, ten jest zwycięzcą. Tutaj z kolei tak, no widzimy język hiszpański, to na pewno. Widzimy też białą linię po środku drogi i widzimy, że jesteśmy na południowej półkuli. I co ja z tego widzę? Wydaje mi się, że Chile, bo tego auta w sumie nie znam, ale to mogłoby być Chile. Znaczy nie znam go tak świadomie, ale coś mi tam świta w którymś kościele, że to by mogło być to. I ja pójdę w Los Angeles. Ostatnio mi się, widzu, słuchaj, wow, byłem bardzo blisko. Ostatnio oglądam stare odcinki ekipy. Jeśli je znasz, to kurczę napisz w komentarzu, bo to jednak było coś. Śniło mi się, że byłem w ekipą w Los Angeles, więc nic innego nie mogłem kliknąć niż właśnie to miasto. To znaczy byłem w tym oryginalnym, a nie w tym, ale no musiałem ci tą ciekawostkę powiedzieć. Dobra, tu widzimy antenkę, bardzo dobrze nam znaną, która występuje w, za chwilę powiem ci w jakich państwach. Jeszcze bardziej chciałbym wiedzieć, jakie to jest państwo, bo trochę nie wiem. Wiesz co, powiem ci tak, jak sobie gadam do ciebie, czuję momentami, że wolałbym się nie odzywać i się mocniej skupić, nie? Trochę po tej przerwie jest taki dysonans, może to zbyt mocne słowo, ale w każdym razie lekkie zakłopotanie to na pewno. Teraz tak, ta antenka występuje Meksyk, Kolumbia, Ekwador i Brazylia. Generalnie wygląda przez słońce, żebyśmy byli na południu. Ono całkiem mocno wskazuje na południe. Więc czy to po prostu są te okolice na przykład? Bo mi to już nie wygląda na Brazylię. Chyba tutaj pójdę. I tak, to był po prostu Ekwador. Nie chciałem, znaczy tak, widziałem szansę Kolumbii tutaj, więc nie chciałem iść typowo w Ekwador.
On był w ogóle w Peru, więc jeszcze gdzie indziej, gdzie tej antenki nie ma. <laughs> Niestety i tak był bliżej, więc troszkę nam punktów zadał. Wydaje mi się, że tu są Włochy. Tak, nawet mi się nie wydaje, no bo jest też włoska blacha. To się ciekawie składa, bo mam zaplanowaną wycieczkę za miesiąc do Włoch, główniej, znaczy dokładniej ujmując to na Sycylię, aczkolwiek to mi nie wygląda jak te okolice. Może właśnie jak tam polecę, to będę się lepiej na tym znał. Wydaje mi się, że to takie środkowe Włochy, nie? Niekoniecznie to musi być Rzym, pewnie nie. No dobra, jednak północne i już jest na tyle duży mnożnik, że koleś mnie pokonuje. Szkoda, znowu mi się wydaje, że generalnie nie miałem tragicznych tych gesów i koleś był w zasięgu. Co my tutaj tak strasznie słabo zrobiliśmy? To nam dobrze poszło. Dużo punktów dostałem na pewno tutaj. No, szkoda, jakbym był trochę pewniejszy co do Ekwadoru, to pewnie już bym mógł to zgadnąć. No i generalnie duży mnożnik, on był po prostu nieco wyżej. Może faktycznie jakby się rozejrzeć, to tak by to mogło wyglądać. W każdym razie właśnie, jak to wygląda? Utrzymujemy się jeszcze, to dziwne, w ogóle bardzo mało ludzi. Dzisiaj jest sobota, no nie? Wygląda na to, że się utrzymamy w Masterze 1, to fajnie. Mam nadzieję, że teraz u mnie generalnie, znaczy to nie jestem jakimś wyjątkiem w tym, ale najgorzej mi jak wypadnę z jakiegoś rytmu, czyli jak chodzi właśnie o nagrywanie, o GeoGuessera, o cokolwiek w życiu, jak tego nie porobię 1-2 dni, to w zasadzie zapominam, że ja to w ogóle robiłem wcześniej. To jest dość dziwne, ale no tak to u mnie wygląda. To z kolei wygląda jak jakieś Alpy, no nie? Mega potężna góra tutaj obok. Nie jestem pewny tego słupka. Czy to szwajcarski słupek? Może? Jak nie, to nie będziemy daleko, bo to na pewno są te okolice. Ale coś mi się kojarzy właśnie. Nie jestem pewny, czy to jest low cam. Troszkę mi się wydaje, że jesteśmy osadzeni niżej, ale z kolei ten blur mnie troszkę zmyla tutaj. To była jednak Szwajcaria, spoko. On też albo nie był pewny, albo po prostu poszedł tam. 200 punktów. Szkoda, że bez mnożnika, bo gdyby to był mnożnik razy 5, tak jak przed chwilą, no to mielibyśmy już 1000 punktów. I to jest generalnie trochę minus GeoGuessera, że zależy na jaki mnożnik sobie wpadniesz, no nie? No bo możesz dać super guessa, ale jest bez mnożnika i w zasadzie gościa nie wyeliminujesz, a potem będzie cię tak dziubał i jest po prostu lipa. Tutaj też jest trochę lipa, bo tak gadam, gadam i nie jestem pewny, gdzie jesteśmy. Taka chatka z przodu i generalnie taki vibe. Oczywiście mi się wydaje zachodnio-północna Europa i teraz po prostu nie wiem, czy chcę kliknąć w Danię, czy bardziej może w Holandię. Może kliknę w zasadzie w Belgię, w sumie chciałem. Kurde, miałem tutaj zaznaczone, no idealnie tam była myszka, szkoda. W każdym razie 600 punktów i tak się udało zdobyć, to mnie cieszy.
No, wracając do wątku poprzedniego, bo tak czasami mam, że je gubię, no to mam nadzieję, widzu, nie mogę Ci tego niestety obiecać, mam nadzieję, że teraz troszkę lepsza będzie regularność na tym kanale, a co za tym idzie, pewnie mój skill w GeoGuessrze. Chciałbym, żeby tak było. Tu jest Bangladesz. Spytasz mnie czemu, bo znam tego psa. Widziałem go ostatnio w Bangladeszu i to muszą być okolice, w zasadzie nie muszą być Daki, ale gdzieś tutaj musimy kliknąć. Zobaczymy, czy koleś też będzie znał tego psa i o tym wiedział. Mógł go gdzieś widzieć albo widział podobnego na północy tego państwa. W każdym razie kolejne 300 punktów i w zasadzie ledwo co go dziubamy i nie jesteśmy dużo, dużo bliżej, a 1000 punktów więcej już mamy. Koleś ma idealnie taki sam rating jak my, co jest ciekawe. Uważam, że takie pojedynki są chyba najfajniejsze do oglądania, że no nie jest tak, że ja wiem dużo, dużo więcej i go po prostu rozwalam i w drugą stronę też nie. Poza tym takie są oczywiście dużo mniej miłe, no nie? Jak to ktoś ciebie rozwala. To jest oczywiście Kazachstan. Myślę tylko jaki. Wydaje mi się, że może gdzieś taki, w sensie bardziej te wschodnie okolice, raczej nie Astana. No, jeszcze bardziej wschodne, spoko, wschodnie, spoko. On w ogóle totalnie przestrzelił, mocno zaryzykował, bardzo mocno i ciekawe czemu. A w tym przypadku mu się to nie opłaciło, ale to też raczej nie jest tak, że losowo ryzykujesz w takie rzeczy, tylko musiał mieć jakiś do tego powód, nie? Tutaj ja mam na pewno powód, żeby pójść w Australię. Teraz jeszcze nie wiem w jaką. Zobaczmy F11. Za dużo ona nam nie mówi. Tak, no Australia jest oczywista przez ten słupek, no i generalnie też w zasadzie wygląd, ale czy mamy tu coś więcej? Tak się staram nachylić, zobaczyć. Raczej nie, a przynajmniej ja tu nic nie widzę takiego, co by nam wskazywało na region. Dobra, on się musi wysilić, bo ma dużo mniej punktów, ja mogę pójść bezpiecznie i wiem, że na takim dużym państwie, de facto kontynencie, środek to jest mega safe pick, ale tu się bardzo opłacił, nie? To jest 1500 punktów w zasadzie za darmo. On znowu mocno zaryzykował, widać, że gościu ma totalnie inny playstyle niż ja. Ja to tak spokojniej, no nie? Pewnie też przez to, że po przerwie, a on ryzykuje. I czy tutaj mu się opłaci to ryzyko, albo czy mi się opłaci nieryzykowanie? Nie wiem, bo jeszcze szczerze troszkę nie mam pomysłu nawet na kontynent, będąc z tobą szczery, widzu, aczkolwiek no mamy problem, bo <laughs> pierwszy vibe wydawało mi się, że to może być nawet jakaś Azja, może przez te uprawy, może przez ogólnie jakąś tam, no ogólnie przez taki wygląd, ale teraz jak się przyglądam, no są takie domki, bardzo słabo je widać, tu jest jakiś taki most i to totalnie mi już nie pasuje do Azji, nie? Przynajmniej Tak na pierwszy rzut oka jest ciężko. No właśnie, w ogóle jeszcze NMPZ po przerwie. Jest ciężko, to nie jestem pewny. Musimy jechać po prawej, bo zostawialibyśmy za sobą kłęby dymu, gdyby to było po lewej. Nie wiem, mogę tu totalnie przestrzelić. Nie, nie wiem, czy to... Nie wiem, może jednak ta Azja, jednak Meksyk. Dobra, nie wiesz gdzie strzelać, strzelaj w Meksyk. Na szczęście jeszcze nie odpadniemy, bo koleś, no bo mieliśmy dużą przewagę, mieliśmy 6000 punktów, ale to jest właśnie to, co ci widzu powiedziałem na początku tego odcinka, tego pojedynku. Generalnie można cały czas być lepszym i bez mnożnika, a tutaj on na jednym mnożniku kurde mnie wywalił. I teraz nie wiem, czy nie będziemy mieli powtórki z historii, bo nie mam pojęcia, gdzie jesteśmy. Tu coś widzę, ale to jest generalnie strasznie słabo pokazane. Nie widzę auta. Czy to jest znowu, nie wiem, gdzie strzelaj, strzelaj w Meksyk? Nie wiem, nie, no nie wygląda na Meksyk, to nie będzie raczej Meksyk. To była Hiszpania i to w ogóle na samym końcu. Wow, dobra, nie, o ile widziałem tu Europę, w zasadzie przed Meksykiem to chyba była moja główna myśl, ale coś mi od niej... W sumie tam chyba był język napisany, musiałbym sobie cofnąć tę rundę, jakoś się nie skupiłem. No to nie, no aż takiej Hiszpanii, no to w życiu. Wow, zobaczcie, jaka góra jest tam na południe w zasadzie. Taka góra i taki vibe, Norwegia może? Ona jest mocno górzysta. Spróbujmy. Teraz pytanie, czy górzysta a la Trondheim, czy górzysta a la północ? I nigdy tego nie wiem. Spróbujmy tutaj, miejmy nadzieję, żeby on w ogóle tego nie wiedział. Okej, czyli jednak górzysta a la północ. W zasadzie tutaj chyba pokazywałem myszką. Szkoda. Szkoda, ale ja bym uwierzył, że to koło Trondheim też może tak wyglądać, nie? Niestety to nie było to. Zdarza się i teraz znowu coś ciężkiego. Tak jakbyśmy jechali po prawej. Generalnie taki podjazd a la USA. W ogóle mi to trochę wajbuje nawet jakąś może Florydą. Nie wiem czemu, nie jestem w stanie tego wytłumaczyć. Po prostu jednak Australia. Zmyliłem się, bo to wyglądało też jak Australia, ale zmyliłem się tym, że jedziemy po prawej, a nie po lewej. Dlaczego tak pomyślałem, to już ci widzu pokażę. Bo tu był przód auta. Ojeny, czekaj, muszę ci włączyć to na powtórce. Dlaczego to jest takie ciężkie? Masakra. Dobra, <laughs> chyba nawet nie będę tego wycinał. No, ja myślałem, że to jest przód auta i on jest bliżej prawej strony i już się trochę zafiksowałem na tym punkcie, nie? W sumie dalej tu wygląda, jakby trochę jechał po prawej, no ale to się mogłem pomylić. No oczywiście na no mówię, to teraz ani trochę nie wygląda jak Stany. W zasadzie czy na NMPZ-cie wyglądało? Może nie, mogłem się po prostu pomylić. W każdym razie Płynie morał z tego odcinka, nie rób sobie przerw w GeoGuessrze. Na pewno nie aż tak długich, bo pewnie są wskazane jakieś kilkudniowe, na pewno nie trzytygodniowe, bo skończysz tak jak ja, ale oczywiście na luziku widzą, bo my to odbijemy. My to odbijemy, poza tym nie wygląda na to, żebyśmy spadli z Mastera 1, także to jest idealna motywacja, że zostaniemy sobie w tej randze i będziemy sobie dalej grali. W każdym razie 3 przegrane, ale według mnie gesy nie były aż takie straszne, jak myślałem, że będą. Mam nadzieję, że i tak Ci się podobało, mam nadzieję, że będziemy się częściej widzieć. Jeśli się podobało, to like, sub, a najlepiej koment, bo wtedy wiem, że nie gadam do siebie, tylko ktoś to ogląda. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.